Zaskakujące, szalone, kolorowe i zawsze awangardowe. Galeria Rossany Orlandi w Mediolanie i jej osobista kolekcja dzieł sztuki, egzotycznych przedmiotów i osobliwości. To jedna z najbardziej szalonych galerii na świecie. Koneserzy nazywają ją domem designu.
Home è proprio la casa, è dove ci si sente a proprio agio, dove si ha voglia di interagire, di essere presente.
Dom jest tam, gdzie człowiek czuje się dobrze, gdzie mieszka, gdzie się z innymi spotyka. To źródło nowych impulsów.
E c'è proprio questo passaparola, come un talentuoso conosce un altro talentuoso, me lo segnala.
Młode talenty polecają mi inne talenty. To bardzo miłe. Wielu designerów nazywa mnie mamą. Rossana Orlandi zaprezentowała już w swojej galerii wielu wschodzących projektantów. Ostatnio zachwycił ją kolorowy silikon. Można z niego stworzyć nawet serwis stołowy. Autorem projektu jest Włoch Alessandro Cifo.
È proprio un materiale che si può fare di tutto, non si rompe, non si distrugge e si può bere dalla Bellissimo, bellissimo di forma, ma la creatività e il materiale, perché la ricerca del materiale nuovo.
Z tym materiałem można zrobić naprawdę wszystko. Nie niszczy się, jest wytrzymały i można z niego nawet pić. Jest po prostu wspaniały. Kreatywność i materiał. To jest to, co bardzo cenię. Poszukiwanie nowych materiałów zawsze było jedną z moich pasji. Od 2007 roku Rossana Orlandi prowadzi swoją galerię na malowniczym dziedzińcu i w pomieszczeniach starej fabryki krawatów w centrum Mediolanu. 76-latka wywodzi się z branży mody, ale niezwykłe obiekty kolekcjonowała od zawsze. Na przykład te drewniane meble Holendra Martena Basa lub leżak hiszpańskiej projektantki Patricji Urquioli. W galerii znaleźć można nie tylko kurioza, ale także drogie przedmioty, jak unikalna warta 90 tysięcy euro praca hiszpańskiego projektanta Nacho Carbonella. W kilku pomieszczeniach można zobaczyć instalację wideo do projektu Another View, czyli wirtualne widoki z okien z całego świata. Z kolei Włoszka Emanuela Crotti projektuje stoły artystyczne z przedmiotami osadzonymi w odlewanej żywicy. W tej niezwykłej galerii wciąż pojawiają się nowe eksponaty.